Dzień dobry, dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek, dlaczego moje pomidory nie chorują i mają się dobrze. I pod chmurką w gruncie, i w szklarni w tunelu z poliwęglanu, i w tunelu foliowym. Możecie zobaczyć, że żadne z moich pomidorów nie chorują, mają niewielkie oznaki niedoborów czasami. Na niektórych pomidorach była sucha zgnilizna wierzchołkowa. Tutaj ją widać na jednym i na drugim pomidorze. Oczywiście zostały w późniejszym czasie, czyli jak już zauważyłem, że ta sucha zgnilizna pojawia się na więcej niż tych dwóch moich wcześniejszych pomidorach. W sumie naliczyłem pięć takich owoców, więc opryskałem to wapnem, takim roztworem przeciwko właśnie suchej zgniliźnie. To nie jest choroba, tylko to jest taka choroba, można powiedzieć, niedoborowa. Brak wapnia, brak pobierania tego wapnia z gleby, nawet jeśli było dobrze wapnowane. Ale zobaczcie, te pomidory wyglądają ładnie, kwitną, owocują. Część owoców już bardzo mocno dojrzewa, część jeszcze jest dużo zielonych. Pierwsze grono, drugie grono ładnie zawiązało owoce. Czasami na trzecim gronie bądź czwartym nastąpiły braki. Niektóre kwiaty zostały obsypane, znaczy opadły i nie zawiązały owoców. Zdarza się, że na niektórych krzakach w ogóle trzecie i czwarte grono nie zawiązało owoców, ale to tylko na niektórych odmianach. To było uzależnione od warunków pogodowych, albo za bardzo, bardzo gorąco jak było, albo jak jest wielka różnica i takie chłodne dni, jak na przykład dzisiejsza noc, było u nas jedenaście stopni na plusie, więc dość zimno. Ale można się przyjrzeć tym krzakom, może nie są bujne jakieś bardzo, ale owocują. Różne odmiany, różnie. Na przykład tutaj taka, mam tych odmian dużo i się przyglądamy. To są odmiany karłowe, te niektóre. To widać zresztą po ich wysokości, ale owoców mają dość sporo. I tutaj sobie zobaczmy. Nie widać, nie widać ani zarazy, ani szarej pleśni. Nie ma. I co zrobiłem, żeby takie krzaki utrzymać i żeby takie pomidory były zdrowe? Otóż w gruncie nie podlewam w ogóle tych pomidorów, tylko tyle, ile spadnie deszcz. W tunelu foliowym, tym zielonym i w tej szklarni są podlewane, ale rzadko. Przy takich bardzo dużych upałach to podlewałem gdzieś co cztery dni. Się tak zdarzyło, może ze dwa razy, ale tak średnio co tydzień, co dziesięć dni. A jak jest tak trochę chłodno, wilgotno, To nawet do dwóch tygodni ja nie podlewam w szklarni czy w tunelu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeśli są suche liście, jakieś podchorowane, to ja je obrywam. Te z dołów, jeśli są owoce już zapalone, są, zaczynają dojrzewać, zmieniają kolor, to obrywam wszystkie liście aż do tego grona. I z zasady zostawiam kilka liści pod tymi gronami, które jeszcze się nie zaczęły wybarwiać. Minimum dwa, trzy takie liście zostawiam, po to, żeby ten owoc był smaczniejszy, żeby był pełniejszy. Ale jak tylko zaczynają już zmieniać barwę, to je obrywam te z dołu, po to, żeby było bardziej przewiewnie. I uważam, że te liście już wtedy spełniły swoją rolę. Jest większy dostęp światła, słońca do tych pomidorów i one dzięki temu dojrzewają lepiej. I teraz jesteśmy w tunelu z poliwęglanu i mamy tych owoców sporo. Ja Wam teraz nie mówię, tylko pokazuję, bo ważne, żebyście zobaczyli, jak ładnie owocują. Tutaj do podtrzymywania tych gron owocowych wykorzystuję takie sprężyny, które mi zostały po zniszczonej przez wichurę trampolinie, którą używały kiedyś dzieci, i zostało mi tego mnóstwo, no więc trochę poodginałem tutaj te oczka i tak sobie zahaczam. Dzięki temu te grona są podtrzymywane, ale można też wykorzystać takie różne tasiemki. Dzięki temu tutaj jest duża powierzchnia przytrzymywania tego grona i się nie wżera nic. Gdybyśmy to zrobili sznurkiem, to byłoby gorzej. Oczywiście są różne sposoby, są takie plastikowe zapinki, które można stosować. Ja też tu takie mam, ale to bardziej do przytrzymywania do sznurka. I widzicie, tutaj jest linia kroplująca i przy pomocy linii kroplującej dwukrotnie użyłem tą linię w tym sezonie i tak moje pomidory wyglądają. A jak zabezpieczyłem jeszcze? Otóż wykonałem oprysk, oprysk z Polyversum. Wykonałem go już dwukrotnie. Ostatni wykonałem trzy tygodnie temu i te Polyversum, te dobre grzyby zjadają te złe, patogeniczne. Oczywiście jest wiele innych sposobów. Stosujecie różne opryski z drożdży, na przykład z mleka, z tytoniu, różne. Nie chcę teraz mówić, jakie można stosować, bo każdy stosuje to, co ma sprawdzone. Ja w tym roku nie opryskuję żadnymi gnojówkami, nie opryskuję ani drożdżami, roztworem drożdży, ani mlekiem, tylko zastosowałem ten kupny Polyversum. I na razie powiem Wam, że bardzo jestem zadowolony, bo nie ma żadnych oznak chorób.
I to chciałem się z Wami podzielić tym, co ja robię i jak moje pomidory wyglądają i dlaczego moje pomidory są zdrowe. A to, czy one będą miały te krzaki więcej bądź mniej owoców, czy grono zostanie przestrzelone i nie zawiąże tych owoców na jakimś gronie, to się nie martwię, dlatego że to są swoje pomidory, były nawożone obornikiem końskim na jesień, raz gnojówką z pokrzyw, raz gnojowicą jeszcze na samym początku po posadzeniu gnojowicą końską. Oczywiście sypałem zmielone skorupki z jajek, fusy z kawy, potem taką gnojówkę ze skórek z banana, ale różnie do tego różni podchodzą. Twierdzą, że to coś da albo coś nie da, ale jak mam, to dam. Teraz już tego w ogóle w żaden sposób nie nawożę i wydaje mi się, że nieźle. Ja jestem zadowolony z tego. Oby mi ta zaraza ziemniaczana, która niestety jak wejdzie, to niszczy uprawy, nie weszła. I tak to wygląda. Jeszcze zobaczmy, jak te pomidory późno wysadzane z takich już bardzo takich lichych krzaczków, które posadziłem trochę samopas, chociaż je podwiązuję, bo się te łodygi mi tutaj wykrzywiały. Tych owoców nie jest za dużo. Liczę, że na każdym krzaku kilogram do dwóch z tych tutaj, które są posadzone na zewnątrz bez opieki. Zobaczcie, nawet zachwaszczone są, ale dają sobie radę. Myślę, że to wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.